Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie ustalenia planu sieci i granic obwodów publicznych szkół podstawowych oraz gimnazjów prowadzonych na terenie miasta Luboń. O przedstawienie zmian poproszę pana wiceburmistrza Mateusza Mikołajczaka. Przepraszam.
Proszę Państwa, sytuacja demograficzna związana ze zbliżającym się rokiem szkolnym i rekrutacją roczników 2008-2009 do szkół podstawowych wymusza na nas podjęcie działań pozwalających na zapewnienie odpowiedniej ilości miejsc w szkołach. Mamy dane tylko i wyłącznie z rodzin zameldowanych w mieście. Nie wiemy, ilu rodziców zdecyduje się na szkoły pozagminne, a ilu zapisze swoje dzieci do szkół na podstawie oświadczeń o miejscu zamieszkania. W związku z powyższym wzrośnie znacząco ilość dzieci w klasach pierwszych w każdym z obwodów, ponieważ do szkół idzie półtora rocznika i szczególnie odnotowujemy wysoki wzrost liczby dzieci właśnie w drugiej połowie rocznika 2008 w stosunku do pierwszej połowy rocznika 2008, która w tej chwili jest już w klasach pierwszych. Największy problem jest w obwodzie szkoły numer 2, w którym znajduje się około 250-260 dzieci w tej chwili z samych tylko zameldowań, co daje około 10-11 oddziałów. Aktualnie w klasach pierwszych uczy się około 200 dzieci w 9 oddziałach. Dla szkoły, przede wszystkim dyrekcji i kadry pedagogicznej jest ogromnym wysiłkiem zapewnienie minimalnego komfortu i przynajmniej podstawowego bezpieczeństwa i w sytuacji, jaka czeka w tej chwili szkołę numer 2, po prostu nie ma możliwości lokalowych do przyjęcia tak dużej liczby dzieci. No chyba że lekcje kończyłyby się po godzinie 19, a nie jak do tej pory o 17:30. Bardzo długie analizy tego problemu, analizy i rozpatrywanie wielu wariantów, nie wiem, w postaci wynajęcia starego budynku szkoły przy ulicy Armii Poznań, budynku salek parafialnych w parafii Świętego Jana Bosko, czy też budowy kontenerowej, przeniesienia poradni psychologiczno-pedagogicznej, naprawdę bardzo różne, a także bardzo żmudne analizy ilościowe przeprowadzone przez nasze wydziały utwierdziły nas w przekonaniu, że najwłaściwszym rozwiązaniem w aktualnej sytuacji jest rozłożenie ciężaru przyjęcia tak dużej liczby dzieci na wszystkie jednostki, na szkołę podstawową numer 1, 2, 3 i 4. W założeniu projektowanych zmian, aby nieco złagodzić te zmiany, chcemy, aby dzieci ze zmienionych rejonów, które mają rodzeństwo w klasach wyższych, miały możliwość pozostania w rejonie szkoły numer 2. Jednocześnie dyrektorzy Najprawdopodobniej przy konsultacji z rodzicami tychże dzieci gotowi są utworzyć klasy składające się głównie z dzieci z tych rejonów objętych zmianą. Gotowi jesteśmy również dopasować rozkład jazdy, a nawet trasy komunikacji miejskiej, jeżeli taka będzie potrzeba, aby ułatwić dowóz dzieci do szkół. Idąc za zapewnieniem z przedwczoraj pani kurator Walkowiak, że będą zmiany wprowadzone i liczebność klas będzie mogła wzrosnąć z 25 do 27, to przy podziale klas jest duża szansa, że no zostanie jedno, dwa miejsca i jeżeli będzie uruchomiony w szkole numer 2 8 oddziałów, to jest duże prawdopodobieństwo, że to kilkoro dzieci będzie miało miejsce w szkole numer 2, które aktualnie uczęszcza jeszcze do oddziału zerowego. W konsekwencji zmian najprawdopodobniej szkoła numer 2 i numer 1 będą miały po 8 oddziałów, szkoła numer 3 prawdopodobnie 4, a szkoła numer 4 6 oddziałów. Najmłodsze dzieci będą kończyły lekcje w większości między godziną 16 a 17. Starsze z wyjątkami około godziny 17, 17:30. Wiedząc też o obawach rodziców dzieci, bo takie te obawy były przedstawione na Komisji Sfery Społecznej w poniedziałek, w imieniu pani dyrektor zapewniam, zresztą tutaj obecnej, że nie będzie problemu z późną godziną zakończenia tychże zajęć. Dyrektor gimnazjum numer 1, z którą szkoła numer 3 dzieli budynek, zgodziła się użyczyć część pomieszczeń. W ostateczności, gdyby naprawdę były problemy, też mam zapewnienie pani dyrektor Stowarzyszenia Konrad Kor, właściciela tego zabytkowego budynku szkolnego, o możliwości wynajęcia jednego pomieszczenia z osobnym wejściem. Być może ta sytuacja nie będzie rzeczywiście tak straszna liczebnie, jak w tej chwili to wynika z danych. Może ilość dzieci posłanych do szkół poznańskich będzie większa. Być może szkoły w miarę wolnych miejsc będą mogły bezproblemowo jakoś wymieniać z dziećmi się między obwodami, dostosowując się do oczekiwań rodziców, tak jak zasadniczo jest to do tej pory praktykowane i zarówno w szkołach podstawowych, i w szkołach gimnazjalnych, gdzie no zawsze jest jakiś procent dzieci, które są z obwodów innych szkół. Taki stan, który jest wynikiem tej reformy, potrwa przez najbliższe 5-6 lat. Jeżeli chodzi o gimnazja, gimnazja dużo łatwiej i bardziej bezboleśnie poradzą sobie z tą sytuacją.
No i oczywiście z analiz demograficznych wynika, że od następnego roku sytuacja będzie powoli się stabilizować, jeżeli chodzi o liczbę dzieci w szkołach, w klasach pierwszych.
Czy jakieś dyskusje, głosy negatywne były?
Oczywiście, że jest to trudna sytuacja i trudno, żeby rodzice jakby z troską się do tego i z obawami do tego podchodzili, natomiast wydaje się, że no, nasza argumentacja była na tyle dokładna i wnikliwa, że jednak uważam, że spotkało się to naprawdę z dużym zrozumieniem tych kilkunastu rodziców, właśnie szczególnie z nowego centrum Lubonia. Każda zmiana no, tego typu jest zmianą, no, która jest trudna dla tych, których ona bezpośrednio dotyka, natomiast no, wydaje się, że ona jest najlepsza z wszystkich możliwych, którą można było dokonać w tak krótkim czasie.
Pojawiały się głosy wśród mieszkańców odnośnie podobnych sytuacji, jak było w Dopiewie, czy nie Dopiewie, odnośnie tych kontenerów. Czy też Państwo rozważaliście, a czy na przykład inne pomieszczenia
Tak, mówił pan wiceburmistrz o tym. Tak, bardzo szczegółowo już rozważaliśmy. Byliśmy już w kontaktach z firmami produkującymi.
w naszym mieście, z innych pomieszczeń, które można by wynająć,
Też rozważaliśmy, też o tym wiceburmistrz mówił. Rozważaliśmy pomieszczenia na piętrze Straży Pożarnej, rozważaliśmy pomieszczenia budynku przy Jagiełły i Kościelnej, rozmawialiśmy z proboszczem Biniasiem na ten temat, ażeby wynająć ten budynek. Rozmawialiśmy z dyrektorem Stowarzyszenia Korat Kor, ażeby wynająć budynek przy Armii Poznań.
Korat kory.
Także braliśmy pod uwagę dwa istniejące budynki i braliśmy pod uwagę budowę kontenerów. Byliśmy na tyle przygotowani do tego, że mieliśmy już kontakty z firmami produkującymi tego rodzaju inwestycje, prawie że oszacowaliśmy jej koszty.
nie było woli
Nie tyle nie było woli, co okazało się po dokładnym przeliczeniu ilości uczniów, którzy rzeczywiście zamieszkują na tych obszarach i mogą zmniejszyć ilość uczniów, którzy będą uczęszczali do szkoły numer 2, że ta liczba, którą pozostawimy w obwodzie szkoły numer 2, będzie mogła się pomieścić w tych klasach szkoły numer 2.
po tych podstawowych.
I nie ma takiej konieczności, ażeby te kontenery budować.
Zmiany dają nam względny spokój, jeśli chodzi o obłożenie w szkołach, czyli właściwie tutaj pojawia się drugie pytanie, kiedy musimy mieć już kolejną szkołę. I tutaj chyba nie uciekniemy od tego tematu nowej szkoły. Pytanie, kiedy i na jakim etapie jesteśmy, jeśli chodzi o myślenie o nowym budynku, który rozładuje już realnie tą sytuację. Teraz to wydaje się, że jakby no, ratujemy doraźnie.
No, jesteśmy na etapie wywołania zmiany studium, a więc jest możliwość zmiany przeznaczenia gruntów naszych miejskich w sąsiedztwie NCL, na których można by tę szkołę budować. I od tego zaczynamy, czyli od planów. Natomiast to, że przy takiej zmianie obwodów, jak widać z tabeli, którą przygotowano, tak, dla dzieci urodzonych aż do dzieci urodzonych w zeszłym roku, tak, widać, że szkoły te równomiernie będą obciążone i nie ma takiego ryzyka przepełnienia, to mimo wszystko warunki, które nawet dziś panują, no choćby w szkole podstawowej numer 2 już wskazują na potrzebę budowy kolejnej szkoły, więc ona tak czy inaczej powinna być wybudowana. No to jest tylko kwestia pozyskania środków na nią lub zaciągnięcia kredytów.
W ciągu 2 lat szkoły podstawowe w całej Polsce muszą przyjąć 3 roczniki. Te 10% szkół, które w Polsce jest, gdzie faktycznie borykają się z potężnym wzrostem liczebności w oddziałach pierwszych, no my akurat w naszym mieście należymy do tej społeczności. Musimy sobie z tym jakoś poradzić. Nie ukrywam, że stwarza to pewnego rodzaju problemy. Na szczęście w przypadku szkoły podstawowej numer 1 od 1 września będziemy mieli do dyspozycji dodatkowe sale lekcyjne, dodatkowe obiekty, dzięki którym temu zadaniu można sprostać. Tak? Tak jak pan burmistrz mówił, na dzień dzisiejszy my kończymy codziennie zajęcia o godzinie 17:05. Żywię głęboką nadzieję, że no i po tych przeliczeniach, po analizie dochodzimy do konkluzji, iż ta sytuacja ulegnie zmianie, natomiast najbliższe 6 lat, bo to będzie trwało przez 6 lat, nie będzie diametralnych zmian. Możemy jedynie tutaj zapewnić, iż w klasach pierwszych uczniowie będą kończyli te zajęcia już o godzinie 16:10, nie dłużej. Tak? Być może uda się, tak jak to co roku staramy się ułożyć plan, aby nie było, aby wszystkie sale były obciążone maksymalnie każdego dnia w tygodniu, bez żadnych okienek przysłowiowych. Tak? Dzięki temu uczniowie mają taką możliwość i kończymy te zajęcia obiektywnie jak najwcześniej. To tyle.
Pytanie do pani dyrektor Szkoły Podstawowej nr 3. Czy jest taka szansa, że w przypadku tego nowego podziału Byłaby możliwość utworzenia klasy dedykowanej na przykład dla dzieci z ulicy Wschodniej pod tytułem szkoła numer, znaczy klasa wschodnia od września.
Wie pan co, rozmawialiśmy już właśnie dzisiaj tutaj z panem burmistrzem na ten temat. Na pewno zrobimy wszystko i robimy do tej pory zresztą od 20 lat, że rejonami, ulicami tworzymy klasy. Także no w tym momencie na pewno zrobimy wszystko, żeby te dzieci chodziły razem. A to też przede wszystkim dlatego, żeby jedno dziecko mogło pisać lekcję od drugiego, jak będzie chore. Także zawsze tak robimy i na pewno zrobimy wszystko, żeby tak było. Robimy też tak, że dzieci z przedszkoli, które przychodzą, bo z różnych miejsc przychodzą dzieci, zawsze tworzymy i robimy wszystko, żeby znajdowały się w tej samej klasie. My w bieżącym roku szkolnym na pewno będziemy mieli no, lekcje troszeczkę dłużej i też Państwo musicie zdać sobie sprawę, że jesteśmy najmniejszą szkołą i też u nas będzie największy kłopot, jak z panem burmistrzem tutaj ustaliliśmy, ale no, zrobimy wszystko, żeby dzieci kończyły no, nie później niż o 17:30 lekcje. No, na obecną chwilę kończymy 16:30, więc najwyżej o jedną godzinę wydłużyłby się ten czas. Także miejmy nadzieję, że będzie dobrze i damy wszyscy radę, tak jak mówimy, no, dzieci mamy, uczyć się muszą, także zrobimy wszystko, żeby było dobrze, żeby nie było problemu. A jak te problemy gdzieś zaczną się tutaj spiętrzać, to będziemy próbowali, tak jak pani burmistrz powiedziała, zajrzeć do szkoły, która stoi przed nami, czyli Stara Trójka, gdzie myślę będziemy mogli tą jedną salę wynająć, bo w bieżącym roku szkolnym myślę, że nam się uda, że tak nie będzie, ale patrząc na przyszły rok pewnie będziemy musieli się skusić o jedną salę.
Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w sprawie ustalenia planu sieci i granic obwodów publicznych szkół podstawowych oraz gimnazjów prowadzonych na terenie miasta Luboń? Proszę o podniesienie ręki. Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu brało 21 radnych. Za przyjęciem uchwały głosowało 16 radnych. Przeciw nie głosował żaden radny. Wstrzymało się 5 radnych. Uchwała została przyjęta.
No.